Co masz, co masz?
Płotkę na komary i glony.
O!
Na larwy komarów.
Weźmy się do ręki, nie? Na razie komarów kurczę nie ma.
No, tam
W zeszłym roku było, ale wylałem wszystkie za każdym razem. Nic tu nie widać chyba.
A, żyje.
Przyszła? Co?
Żyje.
Żyje, ale dużo.
Mhm.
Co taka dużo?
Jeszcze większe są, po półtora kilo. O.
Coś jeszcze masz? To była płotka?
Tak, płoć. Mhm.
O kurczę.
Tu jest e, babka piaskowa.
Znowu jeszcze jedna.
Tak.
Aha. Ach, to jak u siebie się czuję.
Tamta mi zniżyła. To jazgarz, to nie, to nie chciał. Bo to ludzie uważają za chwasty.
No co to znaczy, że... No.
No taka ryba, że nie ma z niej ani mięsa, mała jest tutaj.
Co ona je? Co ona je?
Ogólnie mięsożerna, z tego co wiem. Nie musiała jakieś. Co wpadnie do wody.
Ona jakaś za, zamulona jest.
Mhm.
Wymyję jeszcze słoik na zakończenie. Coś masz jeszcze, nie?
Jeszcze miałem klenia trzydzieści centymetrów, ale już nie brałem, stwierdziłem, że za duży, że nie będzie miał.